Szukasz miejsca na imprezę okolicznościową, chrzciny, komunia, urodziny, imieniny bądź stypa lub jeszcze jakąś inną okoliczność i cenisz sobie domowy klimat, dobrą kuchnię przygotowaną prosto z serca i pasji i chcesz być obsłużony jak gość, jak gość tego lokalu, a nie jak zwykły klient, no to ja zapraszam Cię do siebie. Zaczynam, wprowadzam ofertę właśnie taką, czyli organizacja przeróżnych imprez okolicznościowych, szkolenia, jakieś firmowe imprezy, firmowe święta, <laughs> wielkanocne bądź Bożego Narodzenia. No słuchajcie, ja Wam pokażę to miejsce, a jeżeli naprawdę cenicie sobie dobre produkty, przygotowane jedzenie ze starannością, z serca, no to trafiliście bardzo dobrze. Także ja Wam pokazuję salę i naprawdę, słuchajcie, jest u nas cieplutko, jest fajny klimat. Jeżeli goście chcą zostać, mogą zostać sobie u nas w pensjonacie, także nie ma żadnego problemu. Także zobaczcie naszą salę i zapraszam Was do kontaktu. Zobaczcie, to jest nasza sala. Ona tak wygląda. Jest naprawdę fajny, fajny domowy klimat. Oczywiście stoły możemy złączyć w każdy sposób, który będziecie, na jaką okoliczność będziecie potrzebować, tak połączymy stoły. Tu mamy swoją biblioteczkę, szkło, tak jak w domu, zobaczcie. Tutaj może być miejsce do tańca. Możecie robić szkolenia dla swoich pracowników, jakieś, no co zapragniecie, to Wam zorganizujemy. Także zobaczcie. Możemy pomieścić od około 50 do 60 osób, bądź więcej, ale to będą wtedy miejsca siedzące. Wszystko jest kwestią dogadania, organizacji i tego, czego potrzebujecie. Zobaczcie. Mówię, jeżeli potrzebujecie zorganizować jakąkolwiek okoliczność, zapraszam. Ja Wam ugotuję, będziecie zadowoleni, będziecie obsłużeni jak goście tego domu, a nie jak zwykli klienci. Buziaki i do zobaczenia.